Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na Age of War dwa, drugą odsłonę gry Age of War, którą ostatnio męczymy i staramy się skończyć. Męczymy oczywiście, w sensie mi się gra bardzo dobrze, wam się bardzo dobrze ogląda, więc jest to perfekcyjne połączenie. Na starcie przypomnę, że jeśli pod ostatnimi odcinkami nie zostawialiście łapki w górę i subskrypcji, to zróbcie teraz, żeby widzieć oczywiście inne takie gry i tak dalej, bo mam całkiem fajne, ciekawe plany na te gierki, więc myślę, że warto i jeśli tak to robiliście, to możecie tak to zrobić. Dziękuję serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj, jeśli chodzi o Age of Spooky, czyli odblokowujemy nowe jednostki, które są, powiedzmy, duchami. To jest do, w dokładnym tłumaczeniu zmienia wszystkie twoje jednostki w straszne duchy. Nie wiem, czy to cokolwiek zmienia i to cokolwiek robi, ale jakby możemy zobaczyć. Spróbujmy sobie to na trybie klasycznym, na trybie hacked. Okej. Czy to będzie jakiś... Hmm, nie wygląda tutaj nic w ten sposób, jeśli chodzi o zmiany. W sensie ja też nie, spra- nie sprawdzałem, w jaki sposób to odblokować czy robić. Czy mogę też tutaj? Tu nie mam nic a propos tego. Dobra, czy w takim razie w... Może ja muszę to zaznaczyć w store. Turns all of your units into spooky ghosts. Zmienia wszystkie jednostki. Okej, tylko czy ja muszę teraz zaznaczyć to w jakikolwiek sposób? A jest! Visual Modifiers! Dobra, jest Age of Spooky. Dobra, wejdźmy na normal. Nic się na razie nie zmieniło. Zobaczmy. A, jest duch, ma taką poświatę śmieszną. Jest, rzeczywiście, zgadza się. I ma też drugi poświatę. Czyli to jest dosłownie tak, jak walczyliśmy mniej więcej z Hadesem. To są wszystkie jednostki, jakie mamy w tej chwili obecnej. Jesteśmy w stanie sobie w ten sposób powalczyć. Okej, czyli to działa w ten sposób. I zakładam, że w każdej erze będą takie jednostki, więc sprawdźmy sobie wszystkie tak naprawdę. Jak to będzie wyglądało. To będzie pewnie normalne, nie? Strzelanie, ta, strzelanie z ulta będzie akurat normalne. Dajmy im szansę rozwalić tego Triceratopsa, zanim cokolwiek zrobimy. Dobra, wystrzelili Triceratops rozwalony, więc kolejna jednostka na naszej liście idzie, proszę bardzo. Będziemy ich wysyłać pojedynczo. Co prawda on to jest w stanie całkiem sporo zrobić. Ulepszymy nasze jednostki. Wyślijmy jeszcze jedną, żeby tutaj cokolwiek można było zrobić w międzyczasie, żebym ja sobie mógł poulepszać wszystko. Pyk, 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 dobra. Teraz tak, strzelająca jednostka, znaczy, znaczy rzucająca, też ma poświatę. W sensie wszystkie będą miały poświatę. Jestem ciekaw, jak będą wyglądały. Ten włócznik to już też wygląda bardzo fajnie. Bardzo, bardzo. Ciekaw jestem, czy będzie jakaś jednostka, która nie będzie miała tego efektu, albo będzie coś zbagowane, czy, czy, czy wszystko będzie po prostu zrobione w ten sposób. Ten to już sieka po czterdzieści dziewięć. Pamiętam, jak ja tak walczyłem, jak oni zaczynali na etapie Rzymian i wysyłali tych, a ja rzucałem jeszcze tych podstawowych. To nie było zbyt przyjemne, muszę przyznać. Dobra, mamy ulepszone wszystkie jednostki. Proszę mi nie rzucać w bazę, byłbym wdzięczny bardzo. Jakbyście sobie stąd poszli, mógłbym na przykład kupić też wieżyczki. Wszystkie wieżyczki, wszystkie wieżyczki. I moglibyście sobie stąd pójść. Wezmę jakichś podstawowych. E...
O, wszędzie są rzucający, dobra. Skoro ten przeszedł, to możemy przejść na erę kolejną i wyrzucić naszego jakiegoś kolejnego podstawowego y, żołnierza, który, okej, wygląda spoko. W sumie jak tak teraz myślę o tym, to yy, ta broń strasznie mi się charakteryzuje. Ostatnio nadrabiałem grę o Tron, więc <laughs> e, oczywiście e, kojarzy mi się bardzo z tymi jednostkami, które tam były za morzem. Oczywiście teraz, kiedy potrzebuję, to nie pamiętam, tak? E, więc no, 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 no co poradzić. Dotrakowie, o Jezus, w ten sposób. E, mamy też maga. Nie musimy ich odblokowywać, bo oczywiście mamy. Okej, mag sobie tu ładnie radzi, jeśli chodzi o to. Wszyscy będą mieli tą samą poświatę, ale możemy zobaczyć te jednostki, bo wszystkich nie byliśmy w stanie zobaczyć w momencie, kiedy walczyliśmy z Hadesem. O, to jest... Eee, włócznicy robią całkiem niezłą robotę, muszę przyznać. Siup, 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 proszę bardzo. To jest Anubis, Anubis, dobra, Anubis. Nigdy nie byłem, nigdy nie byłem świadom aż tak mocno tego wszystkiego. No, oni tu są w stanie już cokolwiek z nim zrobić przynajmniej. No, te podstawowe jednostki nie za dużo. Jak jest rzucające, to już, te, to już też zdecydowanie gorzej. Przechodzimy na kolejną erę, bo możemy... W ogóle pasek też nie zwróciłem uwagi, że mi się załadowuje i zostaje w tej samej pozycji. Czy oni będą w stanie go w ogóle pokonać? W sensie tego drugiego, bo... Bo, bo jakby on tutaj jest w stanie im sam, sam w stanie sporo napsuć. Ja nie jestem w stanie nic zrobić. Dobra, chyba po, po, dobra, pokonają go. Przeszli dopiero na drugą erę, jakby dając im lepsze jednostki, daje im szansę na to. Dobrze, mamy żołnierza. Ta era jest moją najmniej ulubioną, szczerze mówiąc. Pierwsza ma swój styl, druga ma swój styl. To jest chyba trzecia, czwarta, przepraszam, to jest czwarta. E, ona mi się najmniej podoba, najbardziej mi się podobają chyba stąd łucznicy, szczerze mówiąc, bo, bo wiadomo, bo są strzelające i to mi się podoba. Proszę bardzo, po sto coś walą nawet. E, za to, jeśli chodzi o jakąś... E, bo po tamtej erze, co byliśmy przed chwilą, czyli oczywiście tej takiej ala piramidowej egipskiej, e, dopiero kolejna era mi się podoba. Ta, ta ogólnie jest moja najmniej ulubiona. Jeśli macie swoją najmniej ulubioną, bardzo chętnie się dowiem, jaka to jest oczywiście. Proszę bardzo, jaką to zadaje chore obrażenia. Wali ich perfekcyjnie. Ten po dwadzieścia sześć, ten po sto trzydzieści, po dwieście nawet. Masakra. No i oczywiście w tym przypadku e, gryf, czyli jeździec na gryfie, czyli, czyli gryfi rycerz? Gryfi rycerz chyba, tak. I on zadaje mniejsze obrażenia, co jest ciekawe, niż mag. A mamy wszystko ulepszone na maksa. A więc całkiem ciekawe, jeśli chodzi o to. Przechodzimy na kolejną erę i oczywiście idziemy sobie na naszego zwykłego miecznika, który jest w stanie tu działać po sto coś. Uwaga. Postała. O, przyszedł na kolejną erę, nice! Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Tutaj sobie testuję jednostki, on tam... <laughs> Jezus, e, kolejna era, ty szybko nadrobić.
Mamy też strzelca, który bardzo ładnie strzela. Ta, to jest, to jest chyba moja druga w ogóle najmniej ulubiona era tak naprawdę, jeśli chodzi o to. Bo cała reszta jest taka spoko, a, a ta jest, no, no taka po prostu jest. Tak jakoś mi się nie, nie do końca widzi, jeśli chodzi o to, ale co ja poradzę. Mamy też działo, które bardzo fajnie strzela. Niestety nie ma za dużo zdrowia zazwyczaj i ginie dosyć szybko. On co prawda nie ma tu strzelców za bardzo. O, teraz już ma strzelca, przez co to nie ginie aż tak tego. Ta jednostka jest za to całkiem mocna, jeśli chodzi o siekanie, bo sieka bardzo, bardzo ładnie. Przechodzimy na kolejną erę, no i oczywiście kolejna era to już jest era militarna, gdzie jesteśmy w stanie zrobić całkiem sporo. On tutaj ciacha bardzo ładnie. Teraz jeszcze powinien tego Anubisa załatwić, proszę bardzo. Nice. Podstawowa jednostka, jeśli chodzi oczywiście o karabiniarza, proszę bardzo. On tutaj będzie strzelał. To jest, te, to jest trochę oszukane, jeśli chodzi o tą erę, tak, tak naprawdę dla mnie. No bo on nie jest jednostką strzelającą, on jest jednostką, która powinna bić wręcz, a on ma karabin normalnie. Więc to jest tak troszeczkę dla mnie przynajmniej oszukane. W sumie teraz dopiero widzę, że on w sumie na tej erze jest najlepszy. W sensie chodzi trochę wolniej, realnie chodzi trochę wolniej, ale ma większe obrażenia niż jednostka strzelająca, przynajmniej minimalne. Ta ma, ci mają trochę szybszą prędkość oczywiście strzelania i tak dalej, ale no to już inna kwestia i zdrowia mają więcej, całkiem spoko, może nie doceniłem na tej erze po prostu tej podstawowej jednostki. Granaciarz jest też całkiem spoko, co prawda nigdy za bardzo nie byłem za tymi jednostkami z trzeciego typu, zazwyczaj to pierwsze dwie i ostatnia jednostka, a w pierwszym w ogóle nie mieliśmy takiej opcji, w sensie mieliśmy tylko do wyboru jednostki oczywiście jeden, dwa, trzy, nie mieliśmy czterech. No czołg tutaj jest w stanie zrobić bardzo dużo i nawet nie wiem, czy będą w stanie się przez czołg obronić i zrobić cokolwiek, bo czołg jest totalnie pancerny, czołg ma tysiąc zdrowia, e, ma trzy razy tyle co normalny, e, co normalna jednostka, no i bije bardzo, bardzo dużo i jak stoi pod bazą, no to robi sobie z bazy miazgę, chociaż może będą w stanie się obronić. Byli w stanie się obronić. Dobrze, to przechodzimy na ostatnią erę, gdzie mamy kolejne duchowe jednostki, które biją na hita. Bardzo na hita biją. Ba- nie wiem, czy oni to przeżyją. Pff. Nie wiem, czy oni to przeżyją, szczerze mówiąc. Więc wyrzućmy od razu wszystkie jednostki, jakie mamy. Strzelec jest, tutaj kolejny strzelec również jest, jest i robot. E, o, coś tam będzie powstrzymywało, więc i największy robot również wychodzi. Nasza wieżyczka też jest swoją drogą duchowa, bardzo śmieszna. E, muszę przyznać, że całkiem spoko, w sensie spodziewałem się czegoś więcej, nie ukrywam, że spodziewałem się czegoś totalnie więcej, bo no bo to jest tak naprawdę wgranie do gry jednostek normalnych, czyli tych, którymi normalnie gramy, i potem wykorzystanie tego oczywiście motywu, gdzie zrobili dla Hadesa te reskiny, bo tak naprawdę to jest reskin, czyli ten sam skin, tylko lekko przerobiony, no i dodali go jako opcję, w sensie trzeba zapłacić siedem złotych za te skiny. Czy jest to warte tego? Raczej nie. W sensie Hacked Mode jest, jeszcze jest fajny, bo na Hacked Mode, jeśli chcemy zrobić wszystkie achievementy i tak dalej, to możemy się na nim bardzo dużo nauczyć i kupienie go za tam chyba trzydzieści złotych to jest i tak spory wydatek, bo normalnie za trzydzieści coś złotych to możemy kupić normalną grę, albo dwie gry, więc jest to całkiem sporo.
A no, no wydaje mi się, że, że, że są możliwości lepszego wydatku, ale spróbujmy zawalczyć sobie oczywiście z Hadesem. Eee, tym razem będą jednostki duchowe na duchowe. On tutaj jest na tym, więc ja, on puszcza pioruny, to ja też puszczam pioruny. Puszczam nawet więcej piorunów, żeby sobie nie myślał. O, proszę bardzo. <laughs> No, wyrzucaj Hades jakieś jednostki, no dawaj. O, no widzę, że tam zginęły jakieś. Proszę bardzo, tutaj, no nie pokazuj sobie, no, no, dawaj, no wyrzuć coś, no. O, bardzo ładnie. Dobra, ale skoro on zaczyna to od tej ery, to ja też sobie tak wyjdę, tylko oczywiście ja sobie ulepszę jednostki podstawowe. Wyrzucimy sobie mieczników, będziemy sobie wyrzucać łuczników i mieczników w ten sposób. Nie będę robił nic więcej totalnie, jeśli chodzi o to. On może wyrzucać różne jednostki, ja mam za to jednostki ulepszone, więc zrobimy sobie w ten sposób pyk, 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 pyk i pyk. I ostatnie. I w ten sposób powolutku dobijamy się do jego bazy. Nie używam też oczywiście ultów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest era trzecia chyba, z tego co pamiętam, więc spoczko. Nie pamiętam kogo ostatniego. Tego, to teraz tego. To teraz będziemy robić tego, proszę bardzo. I tak na zmianę. Niech sobie rzucają, niech sobie strzelają. Mógłbym samymi strzelającymi jednostkami, ale po co? Po co? Możemy się troszeczkę pobawić. No tutaj on nie będzie w stanie raczej zbyt dużo zrobić. E, te ostatnie jednostki byłyby... Nie, nie byłyby w stanie aż tak dużo tankować, szczerze mówiąc. Wyrzućmy sobie jakichś tam dwóch rzucających. No i widzicie, tutaj sama wieżyczka yy, i to, że nawet może rzucać lepsze jednostki, to kiedy wchodzą ulepszenia, to zdecydowanie ulepszenia samych jednostek są o wiele, o wiele, o wiele więcej warte niż yy, same te rzeczy. Tak naprawdę same ulepszenia są zdecydowanie, zdecydowanie najlepsze. Jestem, jestem ciekaw jeszcze jednej rzeczy tak naprawdę, jeśli już robię... O, proszę bardzo, już wyszedł sam Hades. Pff. Nie spodziewałem się, że wyjdzie tak szybko, ale okej. Nawet nie patrzyłem, szczerze mówiąc, w którym momencie to się stało, ale nie będę narzekał na to, prawda? Proszę bardzo, pięćdziesiąt, trzydzieści, czterdzieści, bardzo ładnie. No, jak widać, mógłbym go tu sobie powolutku sklepać, ale mógłbym też zrobić tak. <laughs> I go nie ma po prostu. Po prostu go nie ma. Ginie. Jestem ciekaw, bo chciałbym e, potwierdzić swoją teorię. Moi drodzy, zagrajmy sobie na e, trybie... Może nie insane. Zagrajmy sobie na trybie na najlepszego generała. Boże, tylko nie kliknąłem dobrze. Oczywiście, nie kliknąłem dobrze i jestem tego świadom, spokojnie, jestem tego świadom. E, na Hacked Mode. E, możemy użyć oczywiście tych naszych tych jednostek. I teraz patrzcie, żeby potwierdzić. Gramy na, na jaskiniowcach, tak? Ulepszam jednostki na maksa, tak? E, ulepszam wieżyczki na maksa. Nie będę robił w ogóle upgrade'u, jeśli chodzi o to. Spróbuję wyrzucić sobie tylko jakieś jednostki, żeby to cokolwiek zadziałało. Proszę bardzo, w ten sposób, jakieś tam niby złoto i tak dalej. Proszę bardzo. No i teraz tak. Y, jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo tak naprawdę.
Proszę bardzo, mamy wszystko podstawowe, tak? Wszystko się zgadza, on wyrzuca swoje podstawowe jednostki, my wyrzucamy, patrzcie, jego miecznik podstawowy bije nas po czterdzieści. My bijemy go po ponad sto. A mamy do pięćdziesięciu oczywiście. To jest właśnie moc e, tego wszystkiego. Dodatkowo, kiedy kupię sobie jednostki, w sensie nie kupię jednostek, tylko kupię sobie te e, działka, czyli w tym przypadku najlepsze e, jajkowe działka. I mam je oczywiście ulepszone, jak widzicie, na wszystkie, e, na cały maksymalny poziom. W ogóle jeszcze zanim moi zginą, to też chwila zajmie. Więc dajmy tutaj, proszę bardzo, zrobić im to w ten sposób, żeby sobie tam jakoś wybili to powolutku. On nie ma też na razie jednostek strzelających, dlatego tak powolutku idzie, ale zobaczcie, ile on w stanie jest wytrzymać. On jest w stanie bardzo, ale to bardzo dużo wytrzymać. Proszę bardzo, sam jest w stanie pokonać praktycznie takiego jednego. I uwaga, podchodzą pod bazę i jajka robią z nich miazgę. Po prostu miazgę. Nasz jeden, nasza jedna jednostka jest w stanie ich przytrzymać po prostu. I jajka, proszę bardzo. I ta jednostka sobie idzie. Do widzenia. Nic, nic nie trzeba tu robić tak naprawdę. Proszę bardzo. Pyk. Nic, nic się nie dzieje. Nic, nie trzeba nic robić totalnie. Nic nie trzeba robić. Jakbym miał jakieś szybsze jednostki, to są nasze najszybsze jednostki. Patrzcie, jak teraz zacznę nimi pluć, to powinniśmy być w stanie tutaj całkiem, całkiem się przebić. Co prawda nie jestem w stanie stwierdzić jak mocno, bo to nie są jednostki strzelające. Wiadomo, jednostkami strzelającymi byśmy byli w stanie, myślę, troszkę mocniej się przebić, jeśli chodzi o to. Ale no. No, bo on ma jednostki właśnie, on ma jednostki strzelające i one też będą trochę... A tu moi stoją z tyłu, po prostu nic nie robią. Więc możemy spróbować jednostkami, które strzelają. To będzie też spoko. Tu widać, oni są w stanie naprawdę zadawać praktycznie te same obrażenia, co te podstawowe jednostki. Proszę bardzo. Nawet, nawet większe tak naprawdę. Robimy kamieniarzy, kamieniarze tutaj będą rzucać zaraz bardzo ładnie. Będzie ich czterech pod rząd rzucać. Co prawda oni mają zdecydowanie, no mają mniej zdrowia, prawie o połowę. Ale czterech kamieniarzy jest w stanie ukamieniować w ten sposób bardzo ładnie. I patrzcie, co tu się dzieje. Lecą kamieniarze, co prawda giną prawie na hita, ale są w stanie bardzo ładnie tu podziałać. No i teraz uwaga, co się dzieje w momencie, w którym Krystian przechodzi sobie na ostatni etap, tak samo jak oni są, i Krystian wypuszcza sobie ulepszonego robota. W sensie robot nie ma chyba nawet jednostki, nie ma, nie ma jednostki, ale jest ulepszony. Są jajka, które walą. Wyrzucamy jednostkę, proszę bardzo. I w momencie, gdzie on jest na etapie wyrzucania tych trzecich jednostek, jeszcze nie wyrzuca tych najlepszych trzecich robotów, ja jestem w stanie tak naprawdę przedostać się prawie do jego bazy w ten sposób, bo on ma, jest, to jest praktycznie to samo, co on miał w momencie, kiedy graliśmy na niego normalnie, czyli yy, ma dwa działka i wyrzuca jakieś tam pojedyncze jednostki. Proszę bardzo, o, rzuci laser. No dobra, niech będzie, raz dostaliśmy za tysiąc pięćset, żaden problem. No i teraz proszę bardzo, bijemy za tysiąc, jesteśmy w stanie praktycznie wszystko zdjąć na hita. Teraz dopiero zaczął wyrzucać czwarte jednostki, a my już jesteśmy pod jego bazą. I bijemy, proszę bardzo, i tłuczemy sobie jego bazę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I proszę bardzo, zbijamy bez żadnego większego problemu, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. I pyk.
I pyk. No i on teraz sobie ich będzie pokonywał. My w tym czasie zrobimy inną rzecz. Sprzedamy sobie wszystkie te. E, zrobimy sobie e, Plasma Cannon wszędzie. E, teraz sprzedamy to i kupimy Plasma Cannon, sprzedamy to i kupimy Plasma Cannon. I zobaczymy, co jesteśmy w stanie tak naprawdę wytrzymać, jeśli chodzi o niego. Zawsze mamy jeszcze ulta, wiadomo. E, on tu będzie powoli... O, za trzy tysiące go walnął? trzy tysiące dwieście. dwa tysiące siedemset, nie wiem od czego zależy ilość zadanych obrażeń, ale niech będzie. Yy, I teraz uwaga. To to nam te, nas też nie interesuje. Patrzcie, mamy cztery działka. Oczywiście nie możemy mieć więcej działek. Moglibyśmy też mieć te mocniejsze mieć, yy, ale one zadają mniej obrażeń. I uwaga, one zaraz powinny zacząć tu gdzieś strzelać. Tu może kawałek. O, proszę bardzo. I one są w stanie zadawać już całkiem spoko obrażenia. Nie jesteśmy w stanie oczywiście go przytrzymać jakoś wybitnie tutaj, ale jesteśmy w stanie podejść tutaj i przytrzymywać go jedną jakąś jednostką. Oczywiście sprzątnie ją praktycznie na hita i on jest w stanie nam zdjąć bazę bez żadnego problemu. Co prawda możemy zrobić tak i wygrać to bez problemu, ale można bardzo fajnie to wszystko zobaczyć i widzicie jednostki, jeśli chodzi o ulepszenia, wiadomo, ostatniej jednostki piątej w tym przypadku na ostatnim etapie nie możemy w ogóle ulepszyć, ale ulepszenia są zdecydowanie lepsze niż same jednostki, bo bot nie inwestuje w ulepszenia. Także to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli oczywiście chcecie, a zakładam, że będziecie chcieli jeszcze oczywiście odblokować te ostatnie skiny, to dajcie oczywiście znać w sekcji komentarzy, stawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, by zobaczyć więcej takich filmów. I do usłyszenia w kolejnych wspaniałych materiałach. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!